Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Wiem, wiem, chyba powoli czekacie na nieco inne projekty, ale że ostatnio niedawno budowałem maszynę z klocków Lego, to stwierdziłem, nie będzie recenzji, tylko taka mini makieta, gdzie kilka rzeczy powymyślam, pobuduję i będzie atrakcyjny odcinek. No widziałem chociażby recenzję Sariela, ależ ona jest rzetelna, zrobił porównanie tego klockowego modelu do oryginału. Tam was odsyłam, a my tymczasem wrzućmy sobie mimo wszystko na obracarkę ten secik, bo wygląda niesłychanie elegancko, byłby ozdobą niejednego salonu, a także gabinetu. Technikalia, dwa tysiące siedemdziesiąt dziewięć elementów w środku, a cena katalogowa dziewięćset złotych bez grosza, czyli chyba bardzo podobnie jak ten nowy Globus. Oczywiście na Alto macie nieco taniej, ale dobra, w tym momencie to nie jest najważniejsze. Chcę was zabrać już na tą makietę. Miałem dwie naczelne inspiracje. Po pierwsze oczywiście Toy Story i ci żołnierze tam robili takie misje typu przenoszenie obiektów, jakąś obserwację i tak dalej. To było sympatyczne, ale też druga, ważniejsza inspiracja to za dzieciaka dużo, dużo grałem w C S A jeden sześć, później Global Offensive i tam były takie mapy de_rats, gdzie biegaliśmy po kuchni, po salonie, można się było wspiąć po lodówce, gdzieś tam na lampę, chodzić po półkach, zastrzelić kogoś w mysiej dziurze i naprawdę inne ciekawe rzeczy robić. O, na przykład takim papierowym samolotem gdzieś tam po salonie sobie powędrować. No i co? Takie były moje inspiracje, dlatego wziąłem swoje klocuchy, wziąłem kilka zestawów i jakoś to tutaj ułożyłem. Jak widać, trochę się nie zgrałem z czasem, dlatego że mamy choinkę w tle, ale to też fabularnie za chwilę wszystko wam wytłumaczę. Ruszajmy! Oczywiście wielkie, wielkie dzięki za każdą łapę w górę i komentarz, bo to pomoże temu filmowi. Cała sytuacja rozgrywa się tuż przed Bożym Narodzeniem. Ze strychu jako prezent dla dalekiego członka rodziny została zniesiona maszyna do pisania. Problem jednak w tym, że w pudle były pochowane również żołnierzyki, no i musiały się szybko na powrót zorganizować, wybudzić ze snu oraz zobaczyć, jakie inne prezenty lądują w tym roku pod choinką. Czy może jakieś zabawki, które będą stanowić zagrożenie? Kto wie? Na tej makiecie jest dużo różnych nawiązań, mrugnięć okiem. Nie wszyscy wszystko wychwycą i też nie wszystko będę bardzo starannie omawiał. No głównie zajmiemy się środkiem kartona, ale zobaczcie, tutaj mamy na przykład plastikowe klocki, które są świetnym schronieniem dla żołnierza, jeżeli przed kimś ucieka. No i też wiem, że niektórzy z Was bardzo lubicie zadania. Więc proszę, oto pierwsze z nich. Z jakiej serii pochodzą te klocki? Tutaj to jest taka ciekawa, geometryczna zabawka. Zresztą wyświetlę Wam wszystkie zadania na dziś, a wymyśliłem ich pięć. Także dobrej zabawy. No i lecimy, lecimy. Musimy zobaczyć, co tam pod choinką znajdziemy, a później omawianie bazy. A?
No i co? Zaczyna się dosyć bezpiecznie. Pod choinką lądują takie oto opowiadania. Spinjitzu Brothers. Kiedyś była chyba klątwa kociego oka, a teraz mamy kryjówkę ta, ta, tabalugi. <laughs> Na tym poprzestańmy. O, przy okazji mogę wam opowiedzieć, co aktualnie będę czytał. No i pokazać swoje prezenty z grudnia. I tutaj zobaczcie, komiksy Młodość Blueberry'ego. Oj, pod te westernowe klimaty muszę się jakoś przygotować, zacząłem czytać i jest potencjał, naprawdę. Panie kapitanie, krz, krz, melduję, że póki co bezpiecznie, jakieś książki z obrazkami dla debili, krz, krz, bez odbioru. Dalej też nic wielkiego, nic strasznie zagrażającego. Dwie gry wideo, Hot Wheels na Switcha, czyli ponownie jesteśmy w klimacie, kiedy mamy pomniejszony samochodzik i ścigamy się chociażby po stołach bilardowych i całkiem niedawno wpadło Dying Light dwa. Niestety trochę nie mam czasu pograć, ale na tyle ile grałem, no to świat fantastycznie wykreowano. Dalsze prezenty, no z tego co widzę dla jakiegoś smyka cymbałki, no to też nie jest chyba bardzo niebezpieczne dla tych żołnierzy. I tam jeszcze gdzieś w kąciku widzę jęgę. O! Jęga? To bardzo dobrze, kapitanie. Będziemy mogli zbudować silniejsze umocnienia. Ech, kwatermistrzu, to drewniane klocki. Łatwo je podpalić. Ale nasza tymczasowa baza jest przecież z kartonu. Kwatermistrzu, odmaszerować i proszę nie pyskować mi tutaj. No, w tym odcinku trochę mimochodem się o mnie dowiecie i jeżeli już znajomi kupują mi jakieś prezenty, to zazwyczaj są to płytki muzyczne, których nie otwieram, ale lubię sobie zbierać jako takie cegiełki i uhonorowanie artysty. Nic Wojtka Sokoła, słuchajcie, to jest świetny, najlepszy narrator w polskiej rapgrze, praprawnuk Wyspiańskiego. Czy można mieć lepszy rodowód? Następnie moje odkrycie roku, czyli płyta Połączenia, Opał i Gips. Najlepszy dowód na to, że nie słucha się ksywek, tylko no niektórzy mogą zrobić taki progres, że zamyka wszystkim to gęby. Akademia Sztuk Pięknych, słuchajcie, Avi i Louis, no przecież ten uliczny sznyt, ale jednocześnie dobry gust, taka elegancja, jak najbardziej polecam. Kartki, Kraina Lodu, jak zwykle nie wiadomo o czym nawija, robi to z gracją, więc można się prawie że zakochać. No i wiadomo, odkrycie roku też wpadło, kiedyś się słuchało trochę podziemia, teraz już tylko mainstreamu. Pozdrawiamy Telewizję Polską i dziąsła decydentów. No i słuchajcie, wreszcie sobie uzupełniłem atypowego i właściwie słuchałem Szpaka cały grudzień, większość stycznia i mam nadzieję, że kiedyś opuszczę Lavender Town.
Do ogniska wrzuć stare zdjęcia, tylko tobą pachnie lawenda. dwa jeden jeden pięć S B Mafia for life, dzieciaku! I kiedy już się wydawało, że to będą spokojne święta i ostatnim super prezentem będzie ta jubileuszowa, specjalna, limitowana koszulka Lecha Poznań, specjalnie na stulecie klubu z nazwiskiem naszego kapitana poznańskiej lokomotywy, muszę to dla was rozsunąć i pokazać, no bo wiecie, jestem z Poznania, mocno się identyfikuję, to jednak nie. Jednak nie, bo nadszedł on. I wydaje mi się, że to może być realne zagrożenie dla naszych dzielnych, małych, zielonych ludzików. Ale dzisiaj nie będziemy otwierać tego pudła. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie jakąś jajcarską recenzję właśnie tego potężnego Marshmallow Mana. <laughs> No ja jestem bardzo ciekawy. Wygląda niby przyjaźnie, ale kto go tam wie. Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni! No dobra, na ten moment chyba wszyscy czekaliście, dlatego nie zwlekajmy dłużej. Ja ściągam maszynę na dół. Robiąc to jedną ręką jest trochę ryzyko, ale na szczęście chyba się udało. No i wiadomo, na wieku mamy wszystkie dane adresowe, jakiś znaczek, trochę kleju tam się rozpaćkało, są jakieś życzenia, no ale dźwignijmy to wszystko. Zobaczcie, tutaj jest dosyć dużo brudu. No tak się staram te pudła budować. Tada, jesteśmy, moi drodzy, w środku. A co tam się znajduje? Rozpocznijmy od chyba najważniejszego elementu, a więc gardzieli. No, musicie zacząć myśleć jak taki malutki żołnierzyk. Kiedy łatwo nas zdeptać, musimy mieć jakieś bezpieczne schronienie. I tutaj akurat parkują samochody, ale wszyscy żołnierze, jeżeli jakiś człowiek albo kot w pobliżu chodzi, no to tutaj po prostu wlatują. Jest to metalowe, prawdopodobnie wykonane z jakichś, nie wiem, elementów starego płotu, może puszek, może czegoś takiego. <laughs> Zresztą zobaczcie, można sobie tutaj wjechać przez element, który wyciągnąłem z fabryki sardynek. Ten zestaw co prawda nazywał się Straż Pożarna, ale ja go ochrzciłem mianem Fabryka Sardynek. Czy mogłem zbudować swoją konserwę? Oczywiście! I nawet mogę wam coś pokazać. Tutaj jeszcze nie spoglądajcie na te zdobyczne fanty, zajmijmy się narożnikiem, a tam kwatermistrz wypożycza odpowiednie stroje na misję. Jeżeli chcesz dostać się do kuchni, załóż strój papryczki. Działasz w doniczce? Wybierz kostium kwiata. Twoim celem jest pokój dziecięcy, kredka lub klocek będą idealne, a przy odrobinie szczęścia gigant sam przeniesie cię w swoich wielgachnych dłoniach. Oczywiście zerknijcie, tych strojów mam dużo, dużo więcej, ale nie wszystko tutaj tak do końca pasowało. Jestem zadowolony z tego wyboru, chociaż jeżeli chodzi o kostium klocka, no to gdzieś go zagubiłem.
Tutaj po stronie prawej mamy cały właściwie ekwipunek. Wycofajmy ten pojazd, będziemy lepiej widzieć. No, są strzelby, są lornetki, są jakieś wykrywacze metalu. Nie wiem, czy to działa, no bo oni to najwyżej strzelają ślepakami, ale nie negujmy tego ekwipunku, niech się czują jak prawdziwi żołnierze. Nie ma tutaj jednak krótkofalówek, one są ulokowane w innym miejscu. No, może takie makiety nie nagrywa się zbyt wygodnie, ale jakoś sobie poradzimy. Właśnie dlatego w ten sposób zbudowałem ten kołnierz, gardziel, żeby móc w razie potrzeby to wycofać. I kolejni żołnierze coś tam znoszą do bazy. <laughs> To są małe cwaniaki. Z tego co widzę, są jakieś baterie, no to na pewno im się przyda. W tym narożniku mamy coś na zasadzie centrum łączności i nawigacji. Nie wiem, jak to działa, ale mają tutaj telefon komórkowy. Sądząc po wyglądzie, to jest jakiś bardzo staruteńki model Blueberry i jako tako to wygląda. <laughs> Ciekaw jestem, jak ładują ten sprzęt. W ogóle może od tego powinienem zacząć. Mamy w tym miejscu kapitana, najwyższego rangą żołnierza, który kiedyś został pogryziony przez psa. Dlatego no, część plastikowych elementów zastąpiono takimi metalowymi, plus jest najbardziej elegancko ubrany. Obok niego jest oficer zwiadowca i nad czym oni się tutaj pochylają? <laughs> Nie uwierzycie, zbudowali sobie taką makietę makiety, żeby wiedzieć, gdzie no, jakby następują ruchy wojsk, jakie są punkty strategiczne i gdzie tutaj przesunąć żołnierzy. Tutaj ten czerwony obszar to jest zaznaczenie, gdzie mogą się pojawić w czasie gwiazdki nowe prezenty. Co tutaj jeszcze mamy? Ano wspomniane krótkofalówki, bo jak mówi doktor Bartosiak, cyberbezpieczeństwo, dostęp do informacji i komunikacja na nowoczesnym froncie to sprawy kluczowe. Dlatego trzeba no, pilnować tych urządzeń. Jest również jakaś maszyna do skomplikowanych obliczeń statystycznych. Jeżeli jakaś misja jest bardzo ryzykowna, wystarczy rzucić kostką, no i co nam wychodzi, to wtedy podejmujemy ważną decyzję. Oprócz tego zorganizowano tutaj jakieś niewielkie miejsce spotkań, żeby można było sobie usiąść i omówić ważne sprawy. A wiecie co, nie będę raz jeszcze nagrywał tego narożnika, ale umówmy się, że lepsza nazwa to Centrum Dowodzenia i Łączności, a nie Łączności i Nawigacji, bo w końcu jest tutaj dowódca, są ci najwyżsi rangą żołnierze, więc to się będzie zgadzać. No i niedobrze byłoby bazować tylko i wyłącznie na gardzieli. Mamy wyjście ewakuacyjne i nawet jestem zadowolony, jak to zbudowałem, bo łatwo to można zamknąć, a później udrożnić. No ale przenieśmy się tutaj w to miejsce, które sygnalizowałem na początku, <laughs> żebyście nie patrzyli. To jest właśnie kanciapa kwatermistrza. Stroje są oczywiste, ale to tutaj, co powrzucałem, to chyba nie jest legalna technika budowy, bo wrzuciłem tam różne drobiazgi. Zaraz Wam o tym opowiem, a tutaj znajduje się samochód kwatermistrza. No pewnie wszyscy, którzy mają do czynienia z wojskowością, wiedzą, że kwatermistrz to jest, było nie było po dowódcy, najważniejsza osoba. No i nie wiem, jaka jest zasada jakby transportu tych wszystkich drobiazgów do bazy, Chociaż mogę się domyślać, że na przykład zapałki to jest idealne źródło saletry. Jeżeli ci żołnierze chcą coś wysadzić, no to nie ma lepszego sposobu niż właśnie coś takiego sobie tutaj zaaplikować. Ej, dlaczego mi się zapałka nie odpaliła? Tego jeszcze nie grali, słuchajcie, na LegoTubie odpalają zapałki i to jest content w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Dobra, koniec tych żartów. Co my tutaj jeszcze mamy? O, jest nawet jajko. Boję się, żeby go nie stłuc. <laughs> Żartuję, ono jest gumowe. Kiedyś kupiłem sobie tak dla beki, tak dla żartu. Co jeszcze? Jest jakaś bardzo kwaśna guma. O, nasz stary przyjaciel. <laughs> Kropiej. No to nie wiem, czy oni mają dobre intencje. Tutaj jakiś naparstek, guziki, pieniądze. No tak, bo żołnierze też muszą dostawać żołd. Tutaj guma do żucia, jakieś leki, orzechy, tam widzę wkład do świeczki, jakiś zbiornik z sosem. No a tutaj, co to może być? Jakiś taki sprzęt. Hmm. Adapter? Uuu, gender changer. To lepiej za długo nie patrzcie, bo nie wiadomo, co się stanie. I tak to wygląda, no kącik kwatermistrza, gdzie właściwie wszystko, co znajdą cennego, przynoszą. Oj, grzebiąc poza nagraniem na tych siatkach, nie tylko znalazłem tutaj kolczyk, ale także papierosy. Niedobrze, nieładnie. To jest ścierwo, słuchajcie. Rzucać, nie palić. I właśnie robiłem tutaj kampanię społecznościową, edukacyjną i tu. Nie no, słuchajcie, ale teraz już tak całkiem na serio, dym tytoniowy zawiera ponad siedemdziesiąt substancji powodujących raka, więc najlepiej trzymać się od tego z daleka i na przykład kupić więcej klocków. Zobaczcie, wracając już na tą makietę, no mamy tutaj monstrualnych rozmiarów mrówy, oczywiście względem minifigurki i myślę, że te owady będą pierwszym poważnym przeciwnikiem, bo chodzą wokół tego kartonu niemiłosiernie. No i co? Powoli kończymy ten szalony projekt. Musicie przyznać, że takie filmy jak u mnie to nigdzie indziej. Mam nadzieję, że trochę Was zainspirowałem do pobudowania w takiej skali, kiedy minifigurka jest maluteńkim liliputem, a wszystko wokoło jest wielkie. Nie trzeba mieć tych żołnierzyków, wystarczą zwykłe minifigi. Koniecznie napiszcie, co było dobre, co było słabe, co było śmieszne, a co bardzo żałosne. Do zobaczenia w kolejnych dniach.
Uła, to był naprawdę ciężki odcinek. Znacie mnie, przecież to jest herbata, ja jestem aktorem. Banderolę idealnie sobie tutaj przykleiłem. No i dziękuję za uwagę. Taki ananas jak ja, to tylko na kanale Maciek i Klocki.